Warsztaty adresowane są do mam z dziećmi do pierwszego roku życia. Zorganizowane zostały, aby przygotować rodziców na reagowanie w różnych sytuacjach. Zaletą jest to, że mamy będą mogły wraz z dziećmi uczestniczyć w zajęciach.
Będziemy się koncentrować z jednej strony na takim aspekcie rozwojowym, co takiego się dzieje z naszym dzieckiem w tych pierwszych latach życia, bo on jest taki najbardziej istotny dla późniejszego rozwoju. A w następnej kolejności będziemy się zajmować takimi zagadnieniami, jak radzić sobie z różnymi na przykład napadami złości u dzieci, jak postępować w sytuacji, kiedy dziecko właśnie nie chce zrobić czegoś, czego byśmy oczekiwali od niego, jak rozróżniać pomiędzy karą a konsekwencją, w jaki sposób chwalić dziecko. To będą tematy, które będziemy w trakcie tego tych spotkań poruszać.
Udział w warsztatach jest bezpłatny. Czas trwania sześć spotkań po dwie godziny, a planowany termin rozpoczęcia to dwudziestego szóstego września. Formularz zgłoszeniowy dostępny jest na stronie internetowej Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Świdnicy lub w samej siedzibie przy ulicy Wałbrzyskiej jedenaście. Liczba miejsc ograniczona.